Ja siemano, z tej strony Sendzio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mam plan wybudować jedną duplikarkę e, piasku, gravelu i takie rzeczy, grawitacyjnych bloków w pierwszej części, a w drugiej mam plan wybudować e, fajną automatyczną farmę złota. Pójdę się przespać, bo już widzę, że się moby respią. I w opisie wam przypnę linki do filmów, z których korzystam, poradników po prostu, jak zbudować daną farmę. E, więc tutaj sobie ustawię taką skrzynkę na materiały potrzebne do wybudowania duplikarki. A więc mamy skrzynię, to jest pierwszy. sześćdziesiąt cztery dirta akurat. Mm, potrzebujemy skrzynię, to y, dwa staki jakichś bu- budulcowego bloku. To sobie najwyżej pójdziemy po bruku zaraz. Hopperów to mam idealną ilość prawie że. E, Redstone'a to też mam prawie idealną. Okej. dwadzieścia cztery slime bloki. Ja mam tylko niby sześć, ale to wystarczy, ponieważ po prostu wybudujemy jedną i najwyżej jak będę potrzebował kiedyś więcej, to sobie dostawię. E, też sticky pistony, liście, komparatory i wszystkich rzeczy, co mogę, zabiorę po prostu tyle, ile jest na poradniku, bo tam piszę, bo wiecie, to będzie z wykorzystaniem portalu do endu i po prostu portal do endu ma cztery strony i my po prostu obudujemy jedną, ponieważ no tyle mam slime'ów. No, najwyżej sobie kiedyś byśmy poszli po prostu po większą ilość, ale teraz po prostu wybuduję to, co mogę, a po prostu najwyżej dostawimy sobie później te pistony oraz slimy. Więc teraz komparatory i te przekaźniki i potrzebujemy kamień, więc no troszeczkę tego będzie potrzebne. Chyba to jest to, nie wiem, czy to jest to, czy to, więc sobie zaraz jeszcze się upewnię. Tak jest, potrzebuję przekaźniki, więc idę po prostu sobie wrzucić już do przepalania odpowiednią ilość kobla. Będzie trzydzieści sześć i sobie wrzucamy po połowie do każdego z piecy. I sobie poczekam, aż się przepali i przy okazji pójdę po resztę bruku, aby zrobić, aby zabrać pod bloki budulcowe. Teraz, póki nam się to przepala, to jeszcze potrzebujemy dwanaście przycisków, więc w sumie też można sobie zrobić ze stone'a i powrzucać to wszystko do tych piecy. Potrzebujemy dziesięć obsydianu, więc na szybkości bym sobie gdzieś poszedł i no w sumie gdzie? Szukałem z wiaderek, ponieważ no po prostu sobie tak przyniesiemy e, lawę, żeby zrobić obsydian. Znalazłem łóżko, więc w sumie tak teraz zdałem sprawę, że jakoś obsydianu nie potrzebujemy, bo możemy zrobić niby portal właśnie za użyciem obsydianu, który jest tam, więc w sumie nie będę zbierał obsydianu. Ale wiem, że potrzebujemy jeszcze dziewięć drabinek. No to przerobiłem całe drewno. No nie chciałem aż tyle, no ale okej, będę miał duży zapas patyków. To sobie te deski odłożę już. A więc drabinki mamy. Teraz dziewięć redstone'owych pochodni, więc przerobimy sobie jedną taką Jeden taki blok i jedenaście, no można z- do zapasu zrobić. To sobie idę szybciutko odnieść. E, teraz potrzebuję pięć dźwigni, więc w sumie potrzebuję znowu bruk. Ale chyba nie będę wam pokazywał całego procesu przygotowania itemów, tylko jak już będę miał gotowe, to do was wrócę. Okej, mi się udało te wszystkie itemy już ogarnąć, więc teraz zbieram je wszystkie do ekwipunku i wyruszam w rejs, ale najpierw to muszę podbiegnąć gdzieś tam. Po prostu biegniemy teraz do endu, do portalu do endu. Do środka to na razie nie. Jakby ktoś się pytał, to niestety, ale dalej mi się tego kota nie udało znaleźć, więc no dalej ta farma niestety jest półdziałająca. Wracam z powrotem, bo zdałem sobie sprawę, że ja przecież mam elytrę i czemu na niej nie podlecieć, jak mam papier, mam prochu w miarę, więc można zawsze fajerwerki podlecieć, więc w sumie wracam się i idę po elytrę. Aha, i ja zapomniałem, że my nie mamy elytry jeszcze na mendingu oraz na niezniszczalności, więc na razie sobie jednak odpuszczę elytrę. Czyli co, byłem już w jakiejś części drogi, ale wróciłem i znowu trzeba biegnąć. Bardzo mądre. Niestety nie umiem znaleźć miejsca, gdzie się pierwszy raz wkopywałem, ale myślę, że tutaj może być dobrze, nawet jakiś cave tu jest, ale ja się kopię gdzieś tu. Powinienem natrafić na miejsce, którego szukamy, czyli właśnie że portal do Endu. Udało mi się już znaleźć wejście, a więc teraz ponownie znaleźć e, portal do Endu. Dobra, tak sobie szukając e, tego portalu, udało mi się diamenty znaleźć, e, ale tego portalu za żadne... No nie umiem go w ogóle znaleźć. E, no przynajmniej dodatkowe sześć diamentów, więc no zawsze coś, no ale kurde, gdzie jest ten portal? Ja pamiętam, że on gdzieś jakoś tak w ścianie chyba dziwnie był. Okej, ja już jestem z powrotem do was i sobie tak, no już nie umiałem znaleźć, więc postanowiłem, że sprawdzę na mój kanał i po prostu zobaczę na odcinku, gdzie, co i jak. I na tam zbytnio tego nie pokazałem niestety, więc no troszeczkę mi może zająć się szukanie, ale tego co zobaczyłem, to gdzieś jakimś cudem. Okej, fajnie, przed chwilą sobie zakończyłem nagrywanie misklikiem. E, ale wracając do rzeczy, e, jak sobie oglądałem właśnie ten mój filmik, to zauważyłem takie coś właśnie. Tylko gdzie to jest, to ja nie wiem. I chyba jednak wyjdę do góry, na powierzchnię ziemi i spróbuję może inne miejsce znaleźć, albo nie wiem co, bo ja już nie mam pomysłów. No i przy okazji kolejne diamenty. Zdrowie, chyba mamy jakiś progres, ponieważ tutaj są bloki, e, a ja tutaj na pewno byłem, ponieważ nawet w miarę pamiętam, e, po co tutaj byłem, ponieważ znalazłem właśnie bibliotekę i chciałem sobie ogarnąć i sprawdzić, co w ogóle jest w tej bibliotece. I gdzieś tutaj powinna być Mój wkop pierwszy. Tutaj gdzieś powinien być właśnie portal. Tylko gdzie to nie jestem pewien, ale spróbuję iść. O! Jest! Mam to. Udało mi się to znaleźć. A więc co? Ja sobie odpalam poradnik. Robię dokładnie to, co jest na poradniku, czyli yy, no, to nie jest na poradniku, ale ja sobie tak zrobię, że odłożę na razie to, co mi jest niepotrzebne, czyli w sumie tak naprawdę wszystko. Oprócz, wiadomo, jakichś tam rzeczy pod rękę. E, I mam tutaj, że wszędzie ma być e, dwie kratki, pod portalem ma być czysto po prostu. No te gówna mnie będą denerwować. Okej, a więc krok pierwszy zrobiony, tylko sobie jeszcze tutaj załatam, aby było to równe. I teraz w każdą stronę od portalu musi być sześć bok, sześć boków, sześć bloków w bok, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć oraz sześć. I tak z każdej strony. Jeszcze mogę przy okazji powiedzieć, że też muszą być trzy bloki do góry, więc raz, dwa oraz trzy, trzy i po prostu musi być coś takiego. A więc po prostu ten sufit jest dobry, ale to jeszcze trzeba poskopywać. Okej, widzowie, ja już jestem z powrotem. Yy, I teraz co? Teraz musimy zlikwidować, że tak powiem, ramę portalu, więc sobie zróbmy coś takiego. W ogóle te wykopywanie mi tyle zajęło czasu, no ale dobra, już nieważne. Teraz robimy coś takiego. Wykładamy dirtem i teraz wystarczy urosnąć te muchomorki. A pisali, że wystarczy ich tylko dwadzieścia tych bombilów. No, chyba się trochę przeliczyli. Już, że dziesięć, a ja zebrałem dwadzieścia. No to troszeczkę Lipton. Ale dobra, sobie troszeczkę tu rozświetlę. I tak, tak, na razie potrzebujemy jedno niby, no ale wiecie, wybudować od razu te wszystkie by było dobrze, nie? Więc no nie wiem, co w sumie teraz zrobić. Dobra, na razie to po prostu zostawię. Co będzie, to będzie. No, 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 no niestety tak się stanęło. Ale co? Możemy teraz zacząć budowę. Bierzemy teraz sobie pistony, budowę. Tak. Jakiś budulcowy blok. Teraz redstone. Prowadzący właśnie od tego bloku. Na raz, dwa, trzy bloki. Teraz na trzy bloki dziura. Teraz ten przekaźnik ustawiony tak z na, do końca, jakby go trzeba dociągnąć. Teraz redstone. Teraz blok, którym zabudowujemy wszystko. Tutaj and tutaj. Kolejny przekaźnik. Teraz w tą stronę.
Teraz redstone. Tutaj kolejne bloki budulcowe, czyli tu. Teraz czerwona pochodnia. Już to działa i sobie można, wiadomo, dźwignię można, nie trzeba, ale lepiej mieć. Tutaj i można włączać, wyłączać. A stawiamy tutaj jeden tłok. On dobrze działa. Teraz to można wejść. Tu postawić bloki budulcowe. U góry dać redstone nad pochodnią. Tutaj kolejny przekaźnik ustawiony w tamtą stronę. Na jednym kliku jakby, czyli nie tutaj, no tu. Teraz budulcowe bloki tutaj dajemy oraz do sufitu. Ok, teraz przepuszczamy jeszcze tutaj jeden redstone. Skopujemy dirta. Coś takiego powinno wyjść. Teraz stawiamy trzy tłoki. Już widzę, że mi tłoków zabrakło. Ale mogę bloki ustawić. Czyli trzy tutaj, trzy tutaj. Teraz liście są potrzebne tu. I chyba to powinno działać. Tak mi się wydaje. E, chociaż można w sumie wytestować. Chyba kładziemy tu. U. E, to chyba nie tak. Okej, niby tak powinno działać, ale mimo wszystko zapomniałem, no po pierwsze, potrzebujemy troszeczkę mączki kostnej, e, więc ja po prostu zapisuję sobie kordy. Okej, ja sobie kordy już zapisałem, a więc teraz no po prostu wskakujemy do portalu, idziemy do portalu kolejnego i zbieramy potrzebne mi rzeczy, typu mączka kostna, która jest tutaj. Albo wiecie co, nie będę brał tak i no zabiorę sobie dokładniej jakoś może taki. Prawie jest tak. Te sześć kuli szlamu przerobimy sobie na tłoki. Okej, pozbierałem sobie już te wszystkie itemy i raczej mam wszystko, więc po raz kolejny już bez łódki niestety w sumie, więc no lipa, ale no po raz kolejny trzeba się tam dostać. Tylko sobie jeszcze zabiorę w sumie liście, ponieważ no to jest sześć, a potrzebuję dziewięć jeszcze, ponieważ kilka liści straciłem. Brałem nieco więcej, a więc teraz Pora wyruszyć w podróż, chociaż nie, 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 teraz się zorientowałem, że tu biega koteł. Więc szybko biegnę zobaczyć, czy gdzieś nie ma moich rybek. Tu są ryby, więc biegnę szybko do tego koteła. Widzę tego rudego kota i szybko musimy go złapać. Żeby on nam tylko nie uciekł. Masz jedną rybę, no. Czego chcesz więcej, hopie? No to trochę będę go gonił. Jest nasz, więc teraz szybko go na pod domek potransportujemy. Przy okazji możemy ich rozmnożyć. No i co? I mamy już trzy kotki, więc stopniowo będziemy zapełniać naszą farmę automatyczną, ale teraz to mogę zabrać piasek i iść z powrotem. Ok, ja jestem już z powrotem, że tak powiem, w bazie. Yy, czyli tutaj już i sobie robię mączkę kostną. I rosnę te grzybki. A więc wszystkie od razu rosnę. No i teraz je zniszczę. Ok, a więc tyle, ile m-, tylko mogę. Postaram się wybudować jak najwięcej tych maszyn. No, inaczej, to jest ostatnia, ale już wiecie, jak najwięcej rzeczy od razu wybuduję teraz. Okej, to co mogłem wybudowałem, no tutaj jeszcze slimy potrzebne, no i tutaj jeszcze pistony, tak samo zresztą tu są pistony potrzebne. Ale okej, to jest nieważne teraz. Teraz jest ważne po prostu co mamy robić dalej. W jakimś sobie rogu, na przykład tutaj budujemy portal. Hmm. I sobie jednak zepsuję te pochodnie, bo, bo czemu nie? Zresztą i tak i tak tu mogą być moby, że wiadomo, nie chciałbym, ale mogą być dla bezpieczeństwa. I stawiamy sobie tutaj taki portal. Okej, widzowie, nie wiem co się stało, e, nie odpaliłem nagrywania po prostu, to się w sumie stało. E, ale z tym portalem sobie już dokończyłem, a teraz buduję tutaj strefę, gdzie będzie kolekcjonować się, że tak powiem, te wszystkie rzeczy. I sobie wystawiliśmy hoppery dwa, e, po środku, platformę z obsydianu. I teraz obudowywać to wszystko trzeba po prostu o trzy bloki do góry. Raz, dwa i tutaj trzeci. A następnie tutaj dać, e, guziki. Więc teraz sobie tutaj zrobię, że tak powiem, taki magazyn. Teraz robimy taką platformę, taką samą jak to u góry. I teraz budujemy, że tak powiem, system zbierający. E, tylko nie wiem dokładnie, do którego my byśmy powinni zrobić, ponieważ no nam tylko jedno będzie działało. Ale równie dobrze można zrobić do każdego. A więc na spokojnie. Postawmy sobie tak. Chociaż nie tak, już wiem, co źle zrobiłem. Teraz odzyskać ino te wszystkie hoppery. Okej, udało się nawet. Teraz sobie postawimy tutaj też taki, że tak powiem, budulcowy blok, o, na przykład ziemię.
No i ustawimy tutaj tak, skrzynki podwójne. Wiadomo, obojętnie w którą stronę, skrzynka podwójna to skrzynka podwójna. No i tyle, i teraz leję do tego wszystkiego. No i mamy jedną stronę gotową, jeszcze tylko sobie zrobię te trzy. Ok, ja już sobie zrobiłem tutaj wszystkie magazyny. E, Teraz wystarczy wrócić z powrotem do zwykłego świata. Ok, a więc ja już jestem i nie wiem, chyba ostatnio kładłem tutaj e, ten piasek, a mamy tutaj go kłaść. I co? I klikam tu. I powinno działać, chyba, chyba powinno działać. O, teraz na pewno będzie działać, jak to jest aktywowane. E, klikamy sobie, gdzie jest ten piasek. Dźwignię. To tak lata. Ja sobie wskakuję tutaj. I dokładnie. Duplikarka elegancko działa. I zobaczymy, czy się magazynuje dokładnie. Tak jest. I dosyć szybko. I w sumie możemy sobie zrobić taki test. Ile się uda uzbierać w dziesięć minut, a więc ja sobie to wyciągam i czas start. Okej, po dziesięciu minutach jest tego piasku aż tyle, więc no, jak będziemy potrzebowali dużo piasku, to chwilę, moment i mamy go naprawdę duże ilości. Ja na razie sobie go troszeczkę tu podkładam, ale w sumie najpierw idę wyłączyć już ten mechanizm. A aby go wyłączyć, to pro-, po prostu idziemy, klikamy dźwignię. Jak będziemy chcieli znowu uruchomić, to trzeba przełożyć piasek na slimy, ponieważ nie może być tutaj. Nie wiem, dlaczego tak musi być, po prostu. I możemy też wyłączyć to. Ale na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Yy, was to nic nie kosztuje, mnie angażuje do następnych treści, nagrywania dla was. I co, możecie wbić na mojego Discorda, link macie w opisie, tak samo jak i do tego filmu, którego korzystałem poradnik, aby wybudować właśnie tą duplikarkę. I co, ja was żegnam, Eleczko i pół!